Dzień dobry Wam wszystkim, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy poniedziałek, czyli wtorek, a dokładnie wtorek dzisiaj jest. Dzisiaj mamy siódmy dzień stycznia. Na początek chciałem Wam powiedzieć, że z zeszłych dwóch dni pracujących, czyli drugi, trzeci, dobrze mówię? Tak. Miałem nagrany materiał, ale niestety się skasował. Po prostu nie wiem, jak to się stało, ale się stało. Więc w zeszłym tygodniu po prostu miałem intensywne dwa dni. Rozładunki, załadunki, załadunki, rozładunki i tak dalej, i tak dalej. No i załadowałem w piątek i właśnie dzisiaj rozładowywuję. Byłem już w Puławach, tam już rozładowałem. Teraz aktualnie mijam Skarżysko-Kamienną i jadę do Kielc. Tam rozładowywuję.
Nieoznakowani w okolicy.
Także taki będzie mój plan, taki będzie mój plan na dzisiejszy dzień.
BMW.
Rozładować Kielce, potem w Radomsku załadować i docelowo na jutro rano, mniej więcej rano, bo między 9 a 12 mam rozładunek w Kostrzyniu nad Odrą. Tak, to jutro. Jutro będę też ściągnięty do Warszawy, znaczy do Warszawy, no tutaj w nasze okolice, ponieważ muszą panowie mechanikowie zobaczyć, dlaczego tak trochę za głośno mi chodzi na parkingu, czyli na luzie, czyli tam ten tego, trochę za głośno mi chodzi samochodzik. Pewne podejrzenia są, ale to będzie weryfikowane. Także tak to na początek tego tygodnia, trochę krótszego, ale jednak. Jedziemy. Nie ma co, jedziemy po prostu. Dobra, lecimy, lecimy, bo nie ma czasu. <clears throat> Mam kurde czas do 12, żeby się podstawić, bo żeby nie było żadnych konsekwencji, ale spokojnie zostało mi 16 km, a pokazuje, że będę 11:42, czyli prawie na styk, nie? No nie żartujmy, 18 minut to jest bardzo dużo zapasu. No ale w każdym razie wyczytałem w zleceniu, że nie za bardzo lubią, jak się spóźniamy. Także muszę lecieć, muszę lecieć, bo trzeba załadować i trzeba jechać dalej, bo to kurde nie będę stał, jak jeszcze deszcz zaczął padać. Znaczy kropi na razie, ale w sumie to może i dobrze. Niech se pada. No całkiem, całkiem. Znaczy sukcesem jest to, że jestem pod rampą i to na tym sukcesy się kończą. Kurde, ja myślałem, że ja mam awizację między 9 a 12, a jak się okazuje, ja mam awizację między 14 a 16. A jest godzina 12:08. Tylko tak jak mówię, sukcesem jest to, że już mnie podstawili pod rampę. Mam nadzieję, że jednak zaraz tam wezmą i ten otworzą i zaczną ładować, bo nie chce mi się tutaj pod rampą tyle stać.
No ale nic, no zobaczymy. Na tą chwilę i tak nie mam nic do roboty. Pierwszy raz ładuję w tej firmie, więc zobaczymy, jakie będą efekty tego i jaka będzie ocena. A ładuję w... nie widać. Isku. Isk. Więc zobaczymy. Na razie czekam. No dobra, nieźle. Mamy godzinę 13:30. Od 5 minut mniej więcej. O, po kamerze czuć. Od 5 minut mniej więcej już mnie ładują samochód. Więc ogólnie rzecz biorąc nie jest tamtego, bo o 14, od 14 moja awizacja jest, więc na razie pół godziny do przodu. Myślę, że dużo nie załadują, bo nie jestem zestawem, jest tylko zwykłym busikiem. Więc tam wrzucą kilka palet i na tym będzie fajrant. O. No, także jest dobrze. 13:30, no to niecałe półtorej godziny sobie odstałem swoje. No, ale w międzyczasie jeszcze z Marcinkiem porozmawiałem. Kudłaty TV, pozdrawiam i polecam jego kanał. A więc chwilę sobie pogadaliśmy. Fajnie i można teraz dalej czekać na załadunek, aż skończy. Dobra, moi drodzy, ruszyłem. Mamy godzinę 14:20, z czego 20 minut odbębniłem na bramce, ponieważ tu jest taka zasada, że o 14 jest zmiana zmian. A jak jest zmiana zmian, to oni blokują wtedy wyjazd całkowicie z firmy, żeby piesi mogli sobie poprzechodzić tam i z powrotem. Więc część wychodziła, część szła na fajka, część jeszcze coś innego. No i tak się zeszło troszeczkę, że 14:20 ja wyjeżdżam, czy 14:15 wyjechałem, o tak. O 14:15 wyjechałem, teraz kierunek Kostrzyń nad Odrą. I miejmy nadzieję, że już tam sobie spokojnie będę jechał. O, trochę pada, ale nie jest źle. No i dobra, i się jedzie. No ale ty weź trochę przyspiesz, kurde, nie rób siary. Nie no, BMK i tak jedzie jak nie powiem kto co. Dobra, moi drodzy, już wszystko wiem. Zadzwoniłem na infolinię tej sieci, do której jadę. Oni dali mój numer telefonu do tego sklepu, do którego bezpośrednio jadę. Oni zadzwonili do mnie i już wszystko wiem. Jutro będę miał poranek śpiący, ponieważ sklep, jak też magazyn, wszystko otwiera się o godzinie 10.
O 10 dopiero zaczynają pracę. Co za tym idzie, ja też o tej godzinie zaczynam pracę. A już mam robotę na następną trasę, gdzie załadunek mam o 10. <laughs> Nie, od 10. Do nie wiem, tam nie spojrzałem do której, ale w każdym razie załadunek mam w miejscowości Sady koło Poznania, więc będę musiał się spieszyć. No ale niestety nie przeskoczymy tego. 10 to 10. I tyle. A tymczasem, nie wiem, czy to widać, trochę widać, zachód słońca. Elegancko, pani, elegancko. No i dobra, dzionek dochodzi do końca, znaczy dzionek pracujący, bo ja już jestem na miejscu docelowym. Dokładnie mam rozładunek o... Czekajcie, zaraz wam pokażę. O tutaj. Więc muszę tylko przez parking przejechać i już jestem na miejscu rozładunku, więc na parkingu sobie dzisiaj nockę robię. O, jeszcze chyba może do sklepu pójdę na chwilę, ale nic, zobaczymy. W każdym razie trasa minęła całkiem spoko, całkiem fajnie. Oprócz tego, że w pewnym momencie tak lało, że wycieraczki chodziły na maksa i też nie dawały rady. Ale już się uspokoiło, także zobaczymy, jaka jutro będzie pogoda. A dzisiaj już fajrant. Także dobranoc i do jutra. <coughs> Dzień dobry, witam Was kolejnego dnia. <coughs> Dzisiaj mamy 8 dzień stycznia. Czekajcie, bo ja muszę się tutaj ręczne i ruszamy. Posłuchajcie, jest godzina dziś, nie wiem, która jest godzina. 10:10 jest teraz aktualnie. Ja właśnie jestem rozładowany i powiem szczerze, że jestem pełen podziwu, bo były tylko dwie dziewczyny, z czego jedna tylko mi pomagała. A nie było to lekkie, więc ogólnie rzecz biorąc spoko, tak w Wisku pracują. Dobra, teraz lecę do miejscowości Sady pod Poznaniem na załadunek i lecimy dalej. Słoneczko piękne świeci. Temperatura 4 stopnie, więc nie jest najgorzej. Dobra, można jechać. Teraz muszę okulary wyciągnąć, bo kurde razi. Ale nic, dobra, na razie jedziemy. Oj, dróżka leci, leci, leci i jeszcze mi zostało 70 km. O. Także spoko. Słoneczko świeci, elegancka pogoda, naprawdę, kurde. Ciekawe, kiedy się zrypie, bo żona dzwoniła teraz z pracy, czyli z Warszawy. No i tam niestety szklanka, rano ledwo jechały do pracy, bo szklanka, bo to, bo tamto. Słońca nie ma, chmury i zaraz może coś zacząć padać, bo tak to wygląda. A tutaj Jak widzicie, elegancko. Ojejku, dobra, moi drodzy, załadowane, umówione. Czekajcie, tylko sobie włączę już, niech się nawiguj. Pyk. No i dobra. A nie, poczekaj, zrobimy to inaczej. Zaraz. Załadowane, zabezpieczone, wszystko zrobione. O, tutaj jest taka firma, no tutaj się ładowałem, a teraz można już jechać docelowo na budowę szpitala w Giżycku. Także będę miał swój wkład w to, żeby ten szpital powstał. Nie wiem, czy on jest remontowany, czy on jest budowany od podstaw, czy coś tam, to się okaże jutro. Znaczy dzisiaj przyjadę tam pewnie już na wieczór, ale to bez przesady. Bo się pan pytał. A który pan dzisiaj by był? Ja mówię, no tak, późno, już wieczorem. A to chyba nie. Czekajcie, tutaj zrobimy, to jest ile? 494, a to zrobimy 476. O i super. O, dobra, już nastawiona nawigacja jest, także można ruszać.
Kieruj się na zachód.
Nie ma co przedłużać. A jeszcze po drodze i tak się trzeba gdzieś będzie zatrzymać, jakieś jedzonko, jakieś coś. No więc ogólnie rzecz biorąc.
Za 300 metrów.
No i dobra, moi drodzy, dojechałem. Przyjechałem na parking, który mi tutaj zlecił, znaczy zlecił, który mi polecił pan, u którego się jutro będę rozładowywał. A to jest normalny parking osiedlowy. No ale dobra, znalazłem miejsce. No co na to nic nie poradzimy. Wygląda mniej więcej, o, coś takiego. O, zwykły parking. No ale nic, no dobra. Jest, to jest. Nie ma co narzekać. Do rana jakoś tutaj przezimuję. I tyle. Także do jutra. Jutro jadę pod Gdańsk ładować i do Gorzowa jadę. Wielkopolskiego. O, to tyle wiem. Właśnie zaraz może jakąś trasę sobie przygotuję przy okazji. A co? No i witam Was kolejnego dnia. Dzisiaj mamy 9. dzień stycznia, czwartek. Właśnie trwa rozładunek na budowie szpitala. Tak jak Wam wspomniałem. Tutaj już częściowo zdjęte, a tutaj się bawią. Także ja rozładowywuję dalej, a potem lecimy dalej.
Dobra, moi drodzy, udało się, rozładowane. Manitka pomogła. Fajne są te manitki, nie ma co. Dobra, teraz muszę z tej budowy się wykaraskać. Trochę ciasno się zrobiło, bo się nazjeżdżało samochodów, nazjeżdżało się wszystkiego. Ale damy radę, nie? Kto nie jak ja. <laughs> Także czekam tylko na dokumenty, bo właśnie dałem gościowi, żeby poszedł podpisać. Przynosi dokumenty i spadam dalej. Dobra, nawigację sobie ustawię od razu, żeby nie było. Oj, dobra, nareszcie na S7 się wykaraskałem z tej Warmii i Mazur. No, kręta droga, ale już się udało. Zostało mi 70 km do załadunku, więc damy radę. Tylko teraz ciekawe, bo ja będę tam gdzieś około 12, a awizację mam na 15. Więc teraz się zobaczy, czy mają już gotowy towar i czy da radę wcześniej załadować, czy niekoniecznie. Ale to się zobaczy już za moment. Dla Was już za moment, a dla mnie za jakąś godzinkę. To dam Wam znać. Dobra, jest dobrze. Bo już stoję pod rampą, pomijając to, że mamy awizację na 15, a jest godzina 12 z haczykiem, ale na razie jeszcze brama zamknięta, więc nie wiem, zobaczymy. Czekam. Udało się, moi drodzy, udało się. Niecała godzinka i wyjeżdżam. <clears throat> Znaczy już wyjechałem w sumie. <clears throat> Dostałem cynk, że już mam na jutro rano załadunek. Jeszcze szczegółów nie znam, ale już mam cynk. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się uda dzisiaj przynajmniej jedno zrzucić. Będę ich tam prosił. Najwyżej browara po drodze jeszcze kupię, żeby nie byli. Żeby nie było. Bo ostatnio mi zasugerowali, że o, browarek by się podał, o, no. Ale dobra. To niech im będzie. Gdzieś po drodze będę miał sklep, to się zatrzymam i tyle. A tymczasem lecę, bo o której będę? 8, no, około 19. Nie wiem, czy się uda, ale będę próbował. No i piękna pogoda, fajnie się jedzie, ale kurde, już dzisiaj to miałem chyba wszystko. Jesień, zimę, teraz znowu jest jesień. Tylko jesień na Mazurach była taka, że nie padało. Potem w Gdańsku sypał śnieg, a teraz już wjechałem do Wielkopolski i pada deszcz. Także przekrój elegancki. Jeszcze tylko wiosny mi brakuje. Wiosnę miałem chyba wczoraj, tak, wczoraj, jak byłem w Poznaniu. O, to tam była elegancko. Dobra, zostało mi jeszcze 150 km.
I zobaczę. Cały czas myślę o tym, kurde, czy uda mi się, czy się nie uda. No i powiem wam tyle. Dupa z tego wyszła. W jednym adresie mam awizację na 6 rano, w drugim adresie mam awizację na 7 rano. Czekajcie, muszę dokumenty I nockę robię. Która jest godzina w ogóle? 19:20. Tutaj może zadzwonią w nocy, jak im się będzie w nocy nudziło, to wtedy zadzwonią i ewentualnie mnie rozładują. Aj kuźwa. No dobra, trudno się mówi. Nie ma co. Jadę, tutaj jest taka zatoczka. To sobie stanę. Czekaj, bo gdzieś bym to wykręcił. A tutaj. Zatoczka jest taka, więc sobie tutaj stanę. No i co? I będę już tylko czekał na to. Dzisiaj to pierdzielę. Nie będę się w nocy zrywał, żeby kurwa im rozładować, dać rozładować towar. I tyle. A tutaj brama otwarta, to sobie już wyjadę. Więc tyle, no pojadę na 6 rano. Tam rozładuję, przyjadę tutaj, rozładuję. I tyle. Dobra, wiem. Bo już pasów nie zapiąłem. Ale piskliwe jest te Iveco, jeżeli pasów nie masz. Tragedia. Dobra, nie ma co tutaj przedłużać. Idę, wstaję. Dobra, przeanalizowałem wszystko. Trudno. W jednym mam o 6 rano, o 7. No to powiedzmy, że może jakby tak chciało im się pracować i faktycznie o tej 7 by mnie tu wzięli, a tam o 6, to wtedy bym był koło 9, po 9 bym był na załadunku, mniej więcej. I następnie mam 5 godzin jazdy do rozładunku. To bym był gdzieś 13, 14. No dobra, to jeszcze mam 2 godziny zapasu, bo tam muszę być do 16. Także dobra. Jakoś to będzie, jakoś to będzie. Jakiś tam mały zapas mam, więc nie jest źle. A tymczasem odpaliłem sobie YouTube'a. Dzisiaj sobie oglądam Anię i Bartka. Czekam na film od Kudłatego, ale to dopiero w lutym, tak jak powiedział, bo rozmawiałem z nim, to no niestety pierwszą trasę musi zrobić tak, że jedzie z kimś, więc nie może nagrywać, a później już jakoś będzie nagrywał. No i tyle. No i zobaczymy, co dalej. A, jeszcze sobie coś, jakiś film odpalę. Oprócz YouTube'owych filmów, to jeszcze jakiś normalny.
Ale nic. Ojejku, dzisiaj mnie trochę ta pogoda zmęczyła. To trochę mnie dzisiaj ta droga i ta pogoda zmęczyła, bo z jednej strony miałem jesień, tak jak wam wspominałem, potem śnieżyca, a teraz cały czas odkąd wyjechałem z tego załadunku, to miałem śnieg, śnieg, a potem się to przerodziło w deszcz i to taki deszcz ulewny. Tak, była cały czas ulewa, teraz cały czas pada. No, nawet mi już szyby pozaparowywały, a to dlatego, że odpaliłem tego. Przepraszam, odpaliłem webasto, więc od razu się ciepełko zrobiło takie większe i tyle. To dobranoc, a jutro się rano widzimy znowu. Ojejku, wiecie co? Zaczął się piątek. Jest 00 coś tam, a 7 po północy. Czyli piątek, czyli piątek. Ledwo położyłem się spać, nie wiem, z godzinkę się przespałem i telefon. Proszę podjeżdżać. No ale dobra, dajcie mi 15 minut, już podjeżdżam. No i podjechałem. No i co z tego, że podjechałem, jak kuźwa stoję cały czas. Jeżdżą ci wózkowi w tą i z powrotem i tak dalej, ale kurde, no nic się nie dzieje. Tutaj przede mną gościu stoi, też ma cały samochód załadowany. Ja mam tylko 4 palety do zrzutu, a tutaj ani widu, ani słychu, żeby ktośkolwiek przyszedł i zaczął się interesować tym, żeby to zdjąć. Nie wiem, ile będę tutaj stał. Mam nadzieję, że jakoś w miarę szybko i pójdę dalej spać, kurde, bo już się rozespałem, kurna, a zadzwonili. No to przyjechałem, no i co z tego, że przyjechałem, jak dalej stoję. Ja pierdykam, masakra. O, tutaj kolega sobie jedzie. Coś tam przywiózł, teraz wykręca i jedzie dalej. No to niech on sobie jedzie dalej, a ja też bym z chęcią już sobie jakoś tutaj tak ogarnął to wszystko, niech zdejmują te 4 palety i spadam dalej spać. Masakra. Nocna robota, taka jest. Oj, ja pierdykam, no naczekałem się trochę, pierwsza 10, ale już rozładowana, pierwsza część rozładowana, także teraz do siódmej. O siódmej mam rozładunek drugi, także mam jeszcze kilka godzin snu. Tak to się nazywa, nocna robota, kurde, no ale nic. Śnieg cały czas pada, niestety, ale nic, wstaję na tym miejscu, co stałem i idę w kimono. Także do jutra.
No i dzień dobry dnia kolejnego, 10 dnia stycznia. Ja już jestem na rozładunku, czekam. Otworzyłem tą cholerną plandekę, ten bok. A teraz czekam, tylko tak, tam jeden wózkowy stoi w telefonie, coś patrzy. Drugi sobie jedzie, jest z kanapką w zębach. Jedzie, znaczy się. Nie wyspałem się. <laughs> Kurde. Trochę niewyspany jestem, trochę mi się język plącze. Ale spoko. O, dobra. Gimnastyka z rana już odbyta. Także czekam teraz na rozładunek i zaraz lecimy dalej, bo nie ma czasu. Bo dzisiaj jest piątek, trzeba jechać do domu. Dokładnie. Dobra, udało się. Wyjechałem. Jadę. Jadę na załadunek. Będę trochę później niż mam w zleceniu, ale no trudno, niestety. Taka firma, że trochę się zeszło. Godzina jest ósma. Godzina jest ósma, ja już jadę, już jestem na trójce, SC. I teraz śmigam, aby jak najszybciej załadować i aby jak najszybciej rozładować i aby jak najszybciej jechać do domu. No dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio. A w ogóle to dzisiaj jest 10. A to już 10 to wam mówiłem w nocy, że jest. A, no właśnie. Dobra, dojechałem już. Ale chyba jeszcze nie dość, że miałem awizację na 9, byłem w pół do 10. To coś kurde tutaj nie pyka. Bo ja tu przyjeżdżam, a tutaj cały czas jest brak przygotowania do tego załadunku. Kurtyna w górę. Ja nie wiem, już dzwonił do mnie dwa razy spedytor, czy już ładują. Ja mówię, że nie, no, że chyba są jeszcze nie gotowi. Dobra, ja już do nich dzwonię, to im powiem. No ale na razie jakoś zero odzewu. Także krucho to się robi z czasem. Mam nadzieję, że zaraz ruszą, bo będzie... No nic się nie dzieje. Pakę otworzyłem. O, pusta, elegancka, przygotowana do załadunku. A tu kiszka, a tutaj zero. Uwielbiam takie załadunki. No powiem wam, że trochę się zeszło. Byli zupełnie nieprzygotowani. Dopiero tą maszynę, kurde, zaczęli, <clears throat> którą zabrałem, zaczęli ją szykować, podszykowywać, podmalowywać i tak dalej, i tak dalej. No i tak oto, znaczy już wyjechałem. Aktualnie już jestem na wysokości Poznania na autostradzie A2. Ale swoje odstałem. Wyjechałem 11:30 albo 40. No to powiem wam, że jak na awizację na 9, to troszkę im poszło tego czasu. No ale nic. W każdym razie już rozmawiałem tam, gdzie jadę rozładować, mają czekać na mnie, więc nie będzie źle. Także jadę. No i dróżka leci, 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 leci. Kurde, jeszcze mi zostało 90 km, ale dobrze jest. Już bliżej niż dalej. Tylko najgorsze jest to, że kurna przede mną jest korek na 20 minut.
Myślałem, że się rozładuje, a on mi cały czas pokazuje już od dłuższego czasu, że tam się cały czas w okolicach 20 minut. No może jakoś uda się go, kurde, jakoś przejechać szybciej niż te 20 minut. No jedź, kolego, szybciej, kurna, bo na dwójce jestem, a jak wiecie, na dwójce to już jak się wjedzie na lewy pas, to już, znaczy na prawy pas, to już lewy jest cały czas zajęty, bo tylko śmigają i śmigają i tylko co chwilę. Ani wyprzedzić, ani nic. No ale trudno się mówi. Się jedzie dalej. O, i ulubiona trasa wszystkich warszawiaków i nie tylko, trasa toruńska. Elegancko. <clears throat> Korek jak się patrzy. Także niestety nie rozładował się, ale tutaj to w sumie to nie ma co się rozładowywać, bo tutaj korek to jest 23 godziny na dobę. Także spoko. Dobra, już niedaleko. Jeszcze 30 km i już będę rozładowywał. Już dzwonił do mnie odbiorca. A za ile? A to spokojnie, myślałem, że dłużej się zejdzie. Ja mówię, spoko. Jechałem szybko, żeby tylko... I gdzie mnie tą tutaj, kurde, Uberowcem? Jechałem szybko, żeby jak najszybciej zdążyć. No nie ukrywam, że mi też zależy na tym, żeby jak najszybciej skończyć i jechać do domu. Prosto.
200 metrach skręć w prawo na rondzie, pierwszy zjazd.
<coughs> Oj, sorry. Moi drodzy, udało się, rozładowane. Był to ciężki rozładunek, bo kombinacje były alpejskie. No niestety nie mogłem wam nagrać. No, mam takie zasady w firmie, że nie mogę nagrywać.
Skręć w prawo na rondzie, pierwszy zjazd.
Natomiast, no uwierzcie mi na słowo, że nie było to różowe. W każdym razie rozładowany.
Za 600 metrów. Skręć w prawo.
Zostało mi 3 minuty do bazy. Zostawiam samochód, jadę do domu i odpoczywam. Także dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Jak chcecie, to komentujcie. Subiki, łapki są mile widziane, aczkolwiek nie namawiam. Więc do przyszłego tygodnia, tak? Na razie, cześć.